Jak to jest z tymi biegaczami? Oni mają początek i koniec sezonu, czy to jest tak, że wybiegacie cały rok na okrągło?
No i tu sprawa się ma różnie. Zależy kto jak trenuje, do jakich biegów się przygotowuje. Niektórzy mają sezon długi, czyli praktycznie startują cały czas. Biegi zimowe, biegi letnie, wiosenne. Niektórzy, którzy już docelowo przygotowują się na jakiś start, na przykład ultramaraton, dzielą sobie ten sezon na kilka stref, czyli tam przygotowanie, później jakieś roztrenowanie, no i na koniec docelowy start. Więc to zależy kto, jaki bieg, jakie sobie plany na dany rok zakłada.
Nawiązując do tego docelowego planu i do tego docelowego startu, można powiedzieć, że dla nas, dla mieszkańców i osób związanych z gminą Pilchowice jest to tradycyjny bieg Damrota. Również jakoś ekstra przygotowujecie się do tego startu?
No na pewno, to jest u nas w gminie takie biegowe święto. Dla nas, dla zatyranych to już w ogóle jest podwójne świętowanie, bo my właśnie wtedy obchodzimy swoje kolejne urodziny, bo od tego biegu wszystko się zaczęło, więc każdy chce na tym biegu pokazać się z jak najlepszej strony. No mamy swoje asy w rękawie, na pewno w tym sezonie również kilku z nas stanie na podium w poszczególnych kategoriach i jak najbardziej. To jest jeden z docelowych biegów na ten sezon.
Bieg Damrota to jedno, ale też przygotowujecie, i to chyba mega będzie niespodzianka dla mieszkańców, dla przede wszystkim tych najmłodszych mieszkańców gminy Pilchowice, to co planujecie zorganizować we wrześniu. Możesz w kilku zdaniach opowiedzieć o tym, co właśnie, jakie te plany są?
No tak, dla nas, dla zatyranych są w sumie trzy takie ważne imprezy w roku kalendarzowym, które warto sobie zanotować. To jest właśnie bieg Damrota 27 maja. Później 11 czerwca mamy sztafetę charytatywną. To już będzie trzecia edycja. Fajny bieg, to jest bardziej taka impreza charytatywna, nasza gminna impreza dla każdego. I później na sam koniec sezonu, 30 września, mamy właśnie pierwszy raz organizujemy mistrzostwa dla dzieci i młodzieży. I to ma być dzień poświęcony tylko i wyłącznie dzieci i młodzieży. To ma być dla nich święto, mają oni być na pierwszym planie. No i mam nadzieję, że pierwsze talenty w naszej gminie się pojawią.
Nie powiedziałeś wszystkiego. Pociągnę cię jeszcze za język i poproszę cię, żebyś powiedział o tej arenie, gdzie ten dzień biegacza gminy Pilchowice się odbędzie.
Tak, w tym roku udało się poczynić pierwsze prace na tej arenie. To jest Młynówka w Leboszowicach, gdzie powstaje zielona bieżnia 200-metrowa.
która ma trochę odciągnąć właśnie naszych podopiecznych, dzieci od internetu, od telefonów komórkowych, a spełniać w takiej zielonej scenerii sen sportowy każdego z takich młodych mieszkańców gminy Pilchowic. To znaczy będzie to właśnie trawa sportowa, na której będą poruszać się biegacze i mistrzostwa właśnie będą organizowane na dystansach średnich na tej bieżni i to poszczególnie od kategorii. Starsze dzieci będą pokonywały kilka okrążeń, młodsze troszkę mniej, a te najmłodsze jedne takie okrążenie, które pozwoli wejść w ten świat sportu biegowego.
Serdecznie dziękuję za te informacje. Wszyscy zapewne sobie zapisali te trzy daty w swoich terminarzach. No i cóż, do zobaczenia na trasie. Ale jeszcze jedno pytanie. Gdybym chciał do Was dołączyć, co mam zrobić?
No właśnie, zapraszamy wszystkich i to nie do końca jest tak, że musisz być jakimś wybitnym sportowcem, wybitnym kijkarzem, bo powstała sekcja Nordic Walking, która bardzo pięknie się rozwija. To trzeba po prostu chcieć coś od siebie dać, chcieć poczuć ten klimat sportu, a my już bardzo chętnie wprowadzimy Cię w ten świat poprzez naszych instruktorów, którzy pokażą, jak dobrze stawiać kroki na Nordic Walking lub właśnie biegowe. Wystarczy tylko odwiedzić na przykład naszą stronę www.zatyrani.pl lub skontaktować się przez naszą stronę facebookową, a my już doradzimy co i jak.
Także piszemy, dzwonimy, przyglądamy się i trenujemy. Dzięki.
Dzięki bardzo.